Dzisiaj jesteśmy na premierowym e, koncercie płyty Wniebowianki. Dlaczego Wniebowianki?
Dlaczego Wniebowianki? E, dlatego, że jest to taka, <clears throat> taki nasz sposób na uwielbienie. Nie chcemy nikogo kopiować, nikogo powielać. Jest, e, myślę, że przewinęła się przez Polskę trochę fala na gospel, na różne inne rzeczy, na muzykę typu Hillsong, a my chcemy zrobić to trochę po swojemu, wielbić Pana Boga <clears throat> tak jak, tak, tak jak jest, jacy jesteśmy po prostu, czyli jesteśmy, żyjemy tu i teraz w Polsce, w takich, a nie innych realiach i z takim, a nie innym, e, nie inną tradycją i e, kulturą.
Muszę się bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach. Muszę się bać. Nie. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach.
Spotykamy się często z całymi rodzinami, dziecia- z dzieciakami, ze swoimi często drugimi połówkami i tak dalej. Jest, tworzymy taką rodzinę zespołową. Wielu z nas nie jest we wspólnotach i Deus Meus jest dla nas takim rodzajem wspólnoty. Śpiewam w sopranie i czasami mam tą łaskę i błogosławieństwo wychodzić i, i, i śpiewać solo. To jest tak, że, że zespół jest, jest częścią tego życia prywatnego, można powiedzieć. Nikt z nas tego nie traktuje jako, jako pracę, jako... Jest to uwielbienie Pana Boga, jest to dawanie Mu chwały i każdy na tyle, na ile ma czas, w to się angażuje. Jest nas w zespole więcej niż tutaj dzisiaj mogliśmy zobaczyć. Jest na przykład z nami Tamarka, która jest aktualnie w ciąży i po prostu nie mogła z nami być, ale, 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 ale tak, ale ducha, duchem po prostu jest w Szczecinie i, i, i wspiera nas i, i się za nas modli. Także y, godzi się to, po prostu się godzi, jeżeli ktoś może, ma czas, to, to, to jest, a jeżeli komuś y, życie y, rodzinne lub zawodowe nie pozwala, no to jest z nami duchem też.
Nie lękaj się, nie lękaj się, nie lękaj się.
Nie lękaj się, nie lękaj się, nie lękaj się. Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera każdy strach. Jezus mówi ci, że miłość ta zabiera strach, zabiera strach.
Jezus jest życiem i jeżeli e, ja doświadczyłam tego w moim życiu, to nie mogę o tym nie mówić po prostu. Dlatego jest to tak naturalne, jak to, że się budzę, jak to, że piję herbatę, jak to, że myję zęby e, i wszystkie inne czynności. Także jest to po prostu jak, jak oddychanie, to jest bardzo naturalna sprawa.
W jaki sposób, w jaki sposób można zachęcić młodego człowieka do takiej postawy?
Wyłącznie świadectwem według mnie. Dzisiaj jesteśmy tak atakowani różnymi dziwnymi propozycjami jak dla mnie. Jak ja to sobie mówię, jestem moherem i konserwą i, i <laughs> dzisiaj wiankiem i konserwą. I naprawdę gdzieś w sercu ma się wyryte, wyryte to Słowo Boże, które nie pozwala stać obojętnie wobec tego, co się dzieje w dzisiejszych czasach. I myślę, że taka postawa, ja mam do czynienia bardzo często z ludźmi, którzy totalnie jakby nie, nie znają, nie znają Jezusa, nie, nie znają Jego miłości, Jego wybaczenia. I no jedyne, co mogę zrobić, to, to po prostu żyć według tego, co uważam za, za, za Jego drogę.
Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach. Muszę się bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach. Jezus mówi ci, że miłość ta
Nie wiem, czy dobrze, nie chcę, nie chcę strzelić w popatrz, to jest na Kaszubach. To jest na Kaszubach, brawo. Pozdrawiam. Chojnice to jest gdzieś w okolicach, tak? Czy, czy nie bardzo?
Chojnice koło Stężycy.
Przepraszam, w takim razie pozdrawiam, yy, pozdrawiam Stężycę koło, koło Chojnic. Yy, cho, cho, Chojnice koło Stężycy, ale teraz fopa strzeliłam. Więc pozdrawiam yy, Stężycę koło Chojnic i Chojnice koło Stężycy, niech będzie porówno. Yy, fajna inicjatywa, warsztaty, koncert. Yy, myślę, że będzie pięknie w tym roku też.
Kochani, chcielibyśmy się podzielić z wami naszą radością, naszą muzyką, naszym życiem, którym jest po prostu uwielbienie Pana Boga. Zapraszamy was do Stężycy, będzie szałowo.